No cześć, witam dzisiaj Peugeot Expert i problem ze wspomaganiem kierownicy. O nie tylko, potem jeszcze poduszka, ale to, to już nie jest problem jakby zgłaszany przez klienta. Pewnie już tam jeździ z tym błędem na pewno długo. Problem jest, problem jest taki, że o nie znalazło nam wino, musimy z palca wpisać. Słuchajcie, problem jest taki, że wspomaganie jeszcze coś tam działa, ale naprawdę bardzo opornie. No najbardziej odczuwalne jest to oczywiście gdzieś tam na postoju manewrując. Trzeba się napocić. Ruszając już jakby ten problem jest troszkę mniejszy, natomiast <clears throat> też czuć, że nie jest ok. I co w związku z tym? No nic, postaram się odczu- odczytać sobie jakieś błędy, czy są w sterowniku. Tutaj to wspomaganie mamy takie elektryczno-hydrauliczne, czyli mamy klasyczną przekładnię kierowniczą ze wspomaganiem hydraulicznym plus pompa jakaś tam modułowa, no pędzona silnikiem elektrycznym, już nie z silnika paskiem, tylko elektrycznie. No to co? To dobra, to ja sobie tu spróbuję coś zdiagnozować, a później się zastanowimy, jak to, jak to zacząć. No, w sterowniku, w sterowniku właśnie wspomagania mamy taki błąd. Może się teraz uda nagrać Wam to, co się dzieje z, z kierownicą. Ja sobie go odpalę. Mam nadzieję, że mi nie zerwie połączenia. Dobra, no i kręcimy kierownicą. Cały czas w prawą stronę. Teraz jest z pozycji zero. Mniej więcej, bo koła mamy z powrotem na wprost. Wróciłem. No i przestał nam już działać w ogóle. Dobra, Peugeot ciąg dalszy. Kawa wypita, obiad zjedzony. Mózg zaczął troszkę lepiej działać. Być może się to przyda. Słuchajcie, teraz tak, ten błąd z czujnika położenia koła kierownicy, nie wiem, czy on będzie rzutował, ponieważ no ta pompa chodzi cały czas. Wątpię, żeby ona ograniczała, zresztą czym, on, czym ona mogłaby ograniczać? Obrotami silnika, natomiast tutaj obroty po włączeniu testu tej pompy są praktycznie cały czas podobne, tam w granicach dwa tysiące siedemset, dwa tysiące osiemset. Natomiast co? Ciśnienie nie jest monitorowane w tym układzie, więc braku ciśnienia nam nie zgłosi.
Ale błąd kierownicy, jeśli by to było od strony elektronicznej, da się wykasować i on nie zawsze wraca od razu, czyli tak sobie dedukując, idąc tym tropem, powinno przynajmniej na chwilę to wspomaganie wracać. Natomiast cały czas jest kiepsko, cały czas jest marnie, pompa startuje, test przechodzi, bo elektrycznie ją mogę wysterować sobie z diagnoskopu i normalnie idzie, trzydzieści sekund trwa test. No to tak wymyśliłem na szybko, żeby wpiąć manometr, wyjście to ciśnieniowe do przekładni kierowniczej i sprawdzimy, czy ona w ogóle jakikolwiek, jakie to ciśnienie daje. Uruchomić test pompy i pokazać Wam, co tu wychodzi. Słuchajcie, jest tak, teraz poszło do czterdziestu barów i utrzymuje się na poziomie trzydziestu. Przed chwilą z trudem osiągała piętnaście, najpierw było dziesięć, później skoczyło takim skokiem na piętnaście. No myślę, że tutaj problem będzie leżał jednak w pompie tej elektrycznej po stronie hydrauliki. Za każdym razem ta wartość jest inna. Spróbujemy jeszcze raz. No i zobaczcie. Mamy wartość dziesięciu barów. Ok. Słuchajcie, robię powtórkę tego testu, bo jak opuściłem auto, to się okazało, że w zbiorniczku jest bardzo mało, bardzo mało płynu czy oleju i tak sobie pomyślałem, głupio by było postawić taką diagnozę, jak oleju nie ma w układzie. No ale nie, to, to nie było to, było co prawda mało, ale, ale tutaj się nic nie poprawiło. No mamy teraz około piętnastu barów maksymalnie ciśnienia. No to nic. Słuchajcie, tak na szybkiego. Dzisiaj pierwszy raz na potrzebę chwili, tak na próbę uruchomiony piec. Tu mamy, e, tu mamy wężownicę na tym czopuchu przed kominem. To jest osiem metrów rury, jedna druga cala. I to jest wyciągnięte z pieca. W obiegu jest pompa. I pokażę Wam zaraz, gdzie jest wymiennik. Ten wentylator oczywiście on tam nie będzie, jest tylko tak na chwilę. On będzie tutaj z powrotem zamontowany na tym mokrym filtrze. A tutaj piec z filtrem będzie połączony o taką spirorurą. Właśnie czekam, aż przyjdzie nowa ta rura, bo stara już jest w takim stanie, że nie będę jej montował. Jutro prawdopodobnie przyjdzie. A Wam pokażę właśnie wymiennik. Tutaj jest wymiennik. Taki układ po prostu zbudowany na chłodnicy, ale powiem Wam, że po chwili w tym pomieszczeniu robi się bardzo przyjemnie. Tam jest wentylator który na razie jest włączany po prostu tak do gniazdka, ale będzie do tego jakiś sterownik, tak żeby nam sterował i pompą, i tym wentylatorem, żeby to się nie kręciło bez sensu, jak na przykład temperatura płynu spadnie. Oczywiście zalany układ już jest glikolem, to dzisiaj pracuje już no, kilka ładnych godzin, jest chyba szczelne, nigdzie w każdym razie nie zauważyłem, żeby tutaj kapało. Także test przeszedł. Peugeota dzisiaj na tapecie z powrotem i <clears throat> Peugeota Experta, to jest pompa od niego. To jest pompa, która jest po regeneracji, stara zostawiona w rozliczeniu. Przy okazji, zanim była wymieniona na nową, inną, to tamta stara była sprawdzona, diagnoza moja była potwierdzona na stanowisku, czyli pompa, <clears throat> pompa niewydajna po prostu hydraulicznie. No i co, mamy tutaj taką pompę po regeneracji. Zobaczcie, co się dzieje w ogóle z tymi obudowami. One są obłożone tutaj, w ogóle są obudowane takim plastikiem, a później jeszcze taką ala gąbką, która chłonie wodę. No i możecie sobie wyobrazić właśnie, co się dzieje z tym aluminium tam w środku przez, przez lata użytkowania. No a jakby to kogoś <clears throat> interesowało, to pompa właśnie tutaj w lewym, w lewym nadkolu, w zasadzie to tak z przodu, przed kołem, pod, pod zderzakiem można powiedzieć. No tutaj pod tym chlapaczem takim plastikowym, <clears throat> plastikowym nadkolem, tylko z przodu, przed kołem. No i co? Montaż na trzy śruby, na takich poduszkach. Ona tutaj tak delikatnie musi sobie pracować. <clears throat> Trzy przewody w zasadzie, jeden do zbiorniczka, jeden ciśnieniowy ten i jeden powrót. No i tyle w zasadzie. No aha, i dwie, dwie wtyczki jeszcze. Dobra. Mamy zalany płyn, uruchamiamy auto. Niech się odpowietrzy układ, sprawdzimy, czy to ruszy teraz, czy nie. No i płynu mamy. Płynu mamy tutaj, o, także o, jest na maksa. Wystarczy, słuchajcie, przed tym, zanim założyłem tą nową pompę, to jeszcze na starej pompie wypłukany został układ, wlałem po prostu olej, przepłukałem go, spuściłem wszystko, także układ jest czysty, zalany świeżym olejem, to tak gdyby ktoś pytał, czy się interesował. A druga sprawa, ciśnienie tej pompy, jakie powinno być, nie wiem, nawet nie będę zgadywał. Na razie Wam nie powiem, bo nie mam dostępu do tych, tych informacji. Po prostu mm, moja platforma informacyjna wygasła, mam nieaktywny abonament. Dopiero czekam na przedłużenie. Także kilka dni po prostu jestem, że tak powiem, uziemiony. Ale myślę, że około kilkudziesięciu pewnie barów ta pompa powinna dawać. Myślę, że gdzieś tam w granicach osiemdziesięciu, stu plus minus. No nie wiem, tak strzelam. Dobra, słuchajcie, auto było odpalone i wszystko działa. <clears throat> Na razie, na razie to tak chciałem jeszcze sobie coś sprawdzić.
Chciałem się podłączy, połączyć z sterownikiem. Co mamy tak? Wybór systemów. Wspomaganie kierownicy. Czytaj strumień danych. Dane pompy, prędkość. Dobra, ja go teraz odpalę i sprawdzimy sobie pobór prądu. Pobór prądu, potwierdź. Słuchajcie, pobór prądu mamy teraz przy sprawnej pompie, przy obciążeniu na maksa prawie dziewięćdziesiąt amperów. To już tak jak dokręcę kołem, wiecie, na, rzeczywiście na, na maksa. Natomiast wcześniej przy uszkodzonej pompie to w szczycie, tak w górce miał dwadzieścia amperów max. Tak już rzeczywiście przy, przy dokręceniu. Czyli po prostu ta pompa, to tak na przyszłość, żeby wiedzieć. Dobra. Słuchajcie, to jeszcze słów kilka co do tego uszkodzonego zespołu przekaźników, gdzie tutaj jest ten czujnik skrętu i taśma i tak dalej, bo tutaj nam, jak widzieliście wcześniej, świeci się poduszka i co on, nie działa nam klakson. No i mamy błąd z, z tego czujnika położenia kierownicy. No to tego tym razem nie naprawiamy. Gdzieś tam ktoś tam te moduły naprawia, one są drogie w ogóle te manetki, bo to kupujemy cały komplet. Także pewnie będzie też regeneracja tego, no ale nie, nie tym razem. Dobra, to tyle. Czym ta się, hej. Proszę, taki to pożyje, nie? Co tam, Bunia? Kończymy dniówę, idziemy do domu, nie? Idziemy już. Koniec na dzisiaj.